Elo, elo 320, Boreczek z tej strony, a wy oglądacie kolejny odcinek na moim kanale, a my dzisiaj jesteśmy oczywiście w Call of Duty WW2. Dzisiejszą misją będzie twierdza, przejdziemy sobie tylko ją, ale zanim to zrobimy, chciałem wam pokazać jeszcze pamiątki z poprzedniej misji. Udało mi się zdobyć ich dwie. I tak, zdobyliśmy zapalniczkę lotnika. Takie zapalniczki działały nawet w trudnych warunkach pogodowych, przez co przydawały się każdemu amerykańskiemu żołnierzowi. I drugim zegarek. Niewielki cywilny zegarek kieszonkowy, <clears throat> na odwrocie znajduje się grawerunek. Taki zegarek podkreśla status właściciela, a do tego przydaje się w codziennej pracy, tak kupcom, jak i rolnikom. No i tutaj maska, której nie udało mi się zdobyć. No widać, że to maska jest. I chciałem wam jeszcze powiedzieć tylko jedną rzecz. Do wygrania jest PlayStation 5. Dam wam link do materiału Gamers Republic, on tam tłumaczy, co trzeba zrobić. Chciałem tylko powiedzieć, że udało mi się zrobić już 15 trofeów i teraz odblokowuje mi się droga do wygrania PlayStation 5. Więc jakby coś w opisie macie materiał, żeby wygrać PlayStation 5. Zachęcam. No a co? Teraz bierzemy się za misję.
26 lipca. Zasadziliśmy się w gospodarstwie pod Marini. Kiedy zamykam oczy, myślę o Hazel. W końcu znów wraca ten sen.
Pięknie wygląda ta gra. Czuj się klimacik II wojny światowej.
No tak. I tak w kółko. Wyspałem się, teraz ty odpocznij.
Tam. Pearson musi zobaczyć, że daje radę.
Gówno musi zobaczyć. Nie musisz mu nic udowadniać.
Mam dość tego jego pierdolenia. Na mieście jak wyrównujesz rachunki, w ogóle się nie cackasz. Tak zyskujesz szacunek.
Przecież wiem o tym. Facet to jednak musi sam stawić czoło trudnościom. <laughs> Ale szacunek gówno znaczy, jeśli dasz się zabić.
Wielkie dzięki, że mi pomagasz. A tak poza tym, stary dobry Michałek wciąż czuwa nad nami, więc nie musimy się o nic zamartwiać.
Ciebie nie podejrzewałem o takie rzeczy.
Teraz to ja przyjmę każdą pomoc. To co to za sen tak się ciągle męczy, co?
Wilki zagryzały nam bydło. Razem z bratem poszliśmy na nie zapolować. Wtedy zaatakowały.
Kurczę.
Próbuję, próbuję!
W porządku?
Bolała trochę ręka pewnie.
Paul, wybacz mi, ja... Słuchaj no, młody. Bać się to nie wstyd. Czas do domu, braciszku. Wtedy przyrzekłem sobie, że już nigdy nie zawiodę Pola. Ale teraz nie tylko bratu muszę dorównać. Jest też Pearson.
Znajdź osłonę!
O kurwa.
Turner poprowadzi oddział na plac. Naszym zadaniem jest zapewnić mu osłonę z kościoła. Pytania?
Mhm.
Dobrze.
Ja mam pytanie!
Zachowaj je, Stiles, a wygrasz medal. Naprzód!
Chyba mnie lubi.
Kurwa, medalik. No, Stiles chyba ma tutaj...
Ogień zaporowy po lewej! Reszta flankuje prawo! Zająć ten dom!
Nacieramy! Osłaniam cię!
Aj, tam przydałaby się jakaś bardziej broń taka na dalszy dystans, czyli na przykład o coś takiego. Niemiecki karabinek. No właśnie, tak to jest się kryć za samochodem. Nie polecam nikomu. Teraz już nie popełnię tego błędu.
Flankuje prawo! Zająć ten dom!
Nacieramy!
A, to patrzcie, jednak amerykański. Dobra, wiecie co? Schowajmy się tutaj za tym murem. A gdzie ty jesteś? Aniello. Aiello. Aiello jest tutaj. Daj.
Ajelo, gdzie mamy granat dymny?
Dobra. Trochę słabo bije ten amerykański karabinek. Dobra, podsuńmy się troszeczkę do nich. Nie wiem, czy te beczki są bezpieczne.
Osłaniam z lewej! Wchodzę!
Kryję cię!
Ale pojechani. O, tu jest jeszcze jeden lol. Nie zauważyłem. Weźmy go, walnijmy. Schowajmy się tu. I co? I co? I co, głąby? Dajcie mi jeden granat. Ajaj, tutaj ktoś mnie trafił i to ostro. Dobra, muszę uważać z tymi apteczkami, bo... Dobra, ze mnie granat, nie macie szans ze mną. To prawda, tylko w Warzone inni gracze mają. Bo z botami to każdy wygra. Kurde blade. Się dałem znowu.
Ajaj. Co, może tamtych, o tak stąd mam dobrą pozycję na ostrzelanie tamtych panów. Tylko że oni, o, powinni ginąć na jeden strzała.
Mam apteczkę!
<clears throat> Troszeczkę są mocni. Celujmy w głowę, to wtedy będą ginęli na hita. Nie wiem, czy nie cicho mówię, ale jak coś, to podgłośnie ścieżkę dźwiękową moją. No patrz, myślałem, że padł. Jakby była luneta, byłoby super. No, zejdźmy może. To daj tą apteczkę, przyda się.
Tutaj!
Od razu uzupełnię. Chociaż jest troszeczkę tych apteczek mało. Przejdźmy troszeczkę do przodu.
Koniec amunicji, przeładowuję!
Nie mogę chodzić!
Mamy tu rannych! Odciągnij ich za osłoną!
Daniel, przeciągnij ich, osłaniam
Dymny.
Rzucam granat dymny!
cię!
Dasz sobie radę!
Gdzie ja mam go ciągnąć? Tu, dobra.
Potrzebujemy dymu!
Na spokojnie się uda.
Trzymaj się tam, brachu!
Granat, ja pierdzielę. Odrzucił ktoś? Daj, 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 daj tą artylerię.
Masz ten granat dymny?
Daj. A my teraz tam. Ja bym się dostał na tą wieżyczkę. To byłoby super.
Dorwałem ich!
I teraz chodźmy tam.
Wrogowie! Daniel, złap ten KM na half-tracku!
Dobra, zaraz będziemy musieli wyjść, bo widzę, że jest już nieciekawie. Tych tutaj w ogóle nie widziałem, lol. Piękna sprawa, nie trzeba nawet czegoś takiego przodowywać, nie? Mogła być jakaś krótka animacja, gdzieś przodowuje taki KM, no bo no jednak ta taśma jest długa, ale no wiadomo, nie można strzelać w nieskończoność, tak?
Tak jest!
Zusman, ty, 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 ty.
Proszę!
Jenks. Dobra.
Do drzwi kościoła!
I jak zwykle otwieram ja. No, pewnie nie będzie tutaj żadnej zasadzki.
Gdzie oni są? Chyba uciekli, kiedy nas usłyszeli.
Szkopy zostawiły
Ta, twoja stara.
Kurwa!
KM na pierwszym piętrze!
Byś chciała.
Padnij, padnij!
No, kurwa, przewróć to. Nie wiem, czy to jest dobra pozycja. Chyba, że jak zestrzelę tego pana z góry.
Zdjęty!
Dobra, zestrzelony. Skąd? Potem tam na daleko ich mamy. Według mnie jest to najładniejsza odsłona koda. No, taka bardziej niedopracowana. Może niedopracowana, nie? Bo tutaj bym... Oj, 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 oj. Cofamy się, cofamy się, cofamy się, bo nie mamy apteczek.
Uważajcie na balkon!
Przedostańmy się tutaj do Zusmana. Zusman, nie, nie Zusman, tylko ten.
Daj znać, gdzie są! Uwaga na flanki!
Wszyscy padnij!
Chwila, tego typa jakbym w butle trafił, to o panie.
Mam go!
Dostał w butle, oj, oj, teraz pier... No fajnie, ten co przyraszował i zrobił to. Ugrał.
Szkopy zostawiły zapasy.
Dobra, teraz już chociaż wiem, że by nie robić głupot i nie chować się za tym krzesełkiem, bo tam mają KMK.
Zdjęty!
Sierżancie, szkopy od tyłu! Miotacz ognia!
Na pewno pojawi się też odcinek taki... O kurczę, chwila. Na pewno pojawi się też odcinek taki bonusowy z Multika, parę odcinków. Chyba nawet nie nagrywałem jeszcze Multika Call of Duty WW2. Dobra, nie widzę ich tutaj tym razem. Przedostańmy się troszeczkę, to będziemy mieli troszeczkę łatwiej ich. Dobra, jeden leży. Przeczołgajmy się tędy i fajnie, pięknie ich oflankowaliśmy. W sensie, o, mamy ich od boku. Doszliśmy ich. Walnijmy mu tutaj granacik.
A wiecie co, może dajcie tą broń, przetestujemy sobie ją.
Kościół jest na. Daniels, zajmij się tymi bateriami.
Tak, nie strzelałem jeszcze w tej grze tym karabinkiem niemieckim, a teraz jesteśmy bardzo niemieccy. Tutaj coś jest, tak?
Ruszam do drzwi!
<clears throat>
Szkopy rozwalają myśliwce!
O,
Zussman na Yellow, lećcie rozwalić te działa.
Tak, sierżancie!
Daniels, Stiles, chodźcie na wieżę, będziemy ich osłaniać.
Cieszę się, że to ty tam będziesz. Bez presji.
Spokojnie, osłaniam cię.
Oby.
tam widzę dwie apteczki, ale chyba nie pora na jeszcze na to.
Wszyscy na schody, ruchy!
Bardzo chętnie będę osłaniał Zussmana, bo lubię go.
Do drabiny! Macie lęku wysokości, prawda?
A to by coś zmieniło?
Nie!
<laughs> Nie macie lęku wysokości, prawda? A to by coś zmieniło? Nie.
Ruchy właśta!
No to kurde włażę, nie krzycz na mnie. No ta wieża nie wygląda zbyt stabilnie ogólnie.
Widzę Zussmana, gotować. Dobra, ruszyli! Właź o punkt zaporowy, żeby zdjęli te działa przeciwlotnicze! Kopy koło płonącego auta!
Dobij go!
Zdjęty!
Mam...
Snajperzy w budynku!
Postrzelam się z M1 Garand. Wiesz co? Ty tutaj jesteś bardzo... O, snajperów mamy.
Wróg, pierwsze piętro!
Jeszcze dwaj!
Tylko że widać, że to profesjonaliści. Tacy prawdziwi snajperzy.
Przygwoździli ich! Daniels, zdejmij tych snajperów!
O, udało się.
Niemcy, lewa flanka!
<clears throat>
Kolejne działo przeciwlotnicze na dziedzińcu! Nieobsadzone! Uważaj na nie! Dotarli do pelotki!
Tutaj dostał głowę i przeżył, okej. Dobra, tutaj. Miał hełm.
Strzelam!
A ja lubię strzelać ze snajperki w tej grze. Jakie to jest satysfakcjonujące.
Oczyść im drogę! Halftraki wjeżdżają na plac!
Kurde.
Przygwoździli naszych, wal w wieżyczki!
Piękny strzał!
No i ojechani.
Zbliżają się do peloty!
Szwaby na dachach!
Nie pozwólmy im się utrzymać!
Dobra, jeszcze jeden. Leży.
Masz go!
Daniels, szkopy na końcu ulicy!
Dobrze, że mamy snajperkę i lunetę, bo inaczej byłoby ciężko.
Oczyść im drogę!
Walą do nich od tyłu!
Mają na plecach halftraka!
No nie mówcie.
Dostał!
Otaczają ich!
Spokojnie, najpierw oczyśćmy tego half-tracka.
No i proszę.
Co to do cholery było?
To na pewno Turner. Nie przestawać! Osłaniaj ich, żeby mogli wesprzeć Zussmana. Przyszpilili Zussmana!
Spokojnie. Nad wszystkim panuję. Pokaż mi cele. Ja bardzo chętnie bym się dowiedział, gdzie one są. No nie widzę. Nie ma celów.
Została tylko jedna pelotka! Woohoo!
Nie, nie, dajcie mi z lunetą. Będziemy teraz biegać z lunetą.
Dział przeciwlotniczy nas namierza!
Wszyscy wynocha, już!
Co? Spierdalamy. O nie, nie, nie.
O Jezu.
Ojejku. Przykro mi.
Mam cię! Trzymaj się! Nie!
Nie. Kurde. Ojej. Trójkąt. O ja.
Uciekaj stąd! Szybko!
Dobra, spierdalamy. Nie mogę zjechać? Muszę schodzić. Kurwa. Ja bym się bał. Gdyby nie ten ostrzał, to może jeszcze... To może jeszcze by coś tam... Oj, oj. Mi się Outlast przypomniał. Te dźwięki są takie outlastowe. Klikamy, klikamy, klikamy. Dobra. Ten dzwon waży w chuj. Jakby mnie przygniótł, to byłoby przejebane. A ty biegnij, a nie na mnie czekasz, głąbie ty. Ja bym na ciebie nie czekał.
Dalej skacz!
O kurde. Że mnie żaden patyk odłamek nie trafił tak. Nie, na pewno trafił. Albo cegła.
A czy mam skrzydła, szeregowy?
Nie, sierżancie.
Tak.
Bo nie jestem twoim jebanym aniołem stróżem!
A co ty takiego zrobiłeś? Tylko przed drzwiami mnie wyrzuciłeś, tak? To sam biegłem.
Kurwa mać! Straciłem tam dwóch ludzi! Musimy wziąć się w garść i zdjąć te działa!
Nie ty, tylko Turner.
Ruchy!
Nie lubię tego pana.
Nie widzę Zussmana!
Dobra, weźmy te apteczuszki.
Byli razem, kiedy wieża się zawaliła. Najlepsze, co możemy, to utrzymać pozycję! Szkopy nie mogą się tu dostać!
Co to jest?
Jak chcesz, mam zapasowe granaty!
Dobra! Nie bijemy ich. Jak szmaty. Podpalimy ich.
Utrzymać pozycję!
Utrzymam, utrzymam, spokojnie. Dobra, wiecie co, bo tutaj mamy coś z granatnikiem. M1 granat z granatnikiem. Dobra.
Strzelać dalej! Działo wciąż strzela!
Dobra.
Biegają po schodach!
Daj te granaty, daj te granaty.
Przydałyby mi się!
Masz, Daniels!
Szkopy będą próbować otoczyć naszą pozycję! Użyj miotacza ognia, żeby ich odeprzeć!
Tak jest!
Gdzie jest miotacz ognia? Tutaj, dobra. Dobra, pora na uzupełnienie tego. Jak ta strona jest dobrze.
Osłaniać lewą flankę!
Osłaniam obie. Jak widzisz, staram się. Dobra. Dobra, dobra. Jest good. Nie mogę tam dalej ich. Ten miotacz nie jest aż taki daleki. Chociaż w prawdziwym życiu te miotacze były naprawdę dalekie. One potrafiły na naprawdę parę ładnych metrów.
Tak, sierżancie!
Jaramy was. Że to było pozwolone. Na to. Miotacz ognia. To już było za mocne według mnie. Gazu zabroniono od pierwszej wojny światowej. Chociaż Niemcy. Przeciwko Niemcom to nic nie jest złe.
Zuk, chłopak!
Musimy zaznaczyć teren ostrzału dla P-47! Daniels, rzuć tam czerwony granat dymny!
Nie trzeba mnie prosić dwa razy! Leci dym!
Musimy wytrzymać, aż przylecą P-47!
O kurde. Flanka jedna. Źle trzymałem tą flankę. Muszę ją dobrze trzymać, a nie.
Bomby! Rozwalą ich!
Kurde. Oj, oj, oj. Coś tu jebło. Coś tu jebło. Mhm.
Zussman!
Zus!
W porządku.
Dobra robota. Daliście z siebie wszystko. Szwaby zaczęły zwiewać. To był kawał dobrej roboty. Nieźle się spisali, prawda, sierżancie? Może myliłeś się co do nich.
A więc takie z was cichy wody. Byłem dla was zbyt łagodny. Teraz zobaczymy, na co was stać.
Nie lubię tego pana. Może zrobi się fajniejszy.
Gdybyśmy dali mu głowę Hitlera na tacy, narzekałby, że taca jest brudna.
Tak dalej.
Tak by było.
Wojna lada chwila dobiegnie końca. Dlatego musimy się postarać.
Dobra, wchodzę.
No, lada chwila.
Zdobyliśmy już Marigny. Niemcy wycofują się tak szybko, jak napieramy. Pearson uwziął się na nas bardziej niż zwykle. Będziemy musieli dać z siebie wszystko.
Nie znalazłem żadnej pamiątki, no chyba was... Dobrze, no to w dzisiejszym odcinku udało nam się zrobić twierdzę. W kolejnym odcinku zrobimy SOE. SOE, czyli, no nie wiem, widzę tutaj 20 sierpnia 1944 rok, no dobra. No niestety nie udało mi się znaleźć pamiątek z twierdzy. A było to jakiś, nie wiem co to jest, jakaś spinka. Jakiś naszyjnik otwierany ze zdjęciem pewnie w środku. I miotacz ognia? Miotacz ognia. No i niestety nie udało mi się nic znaleźć, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądaliście. Ja się z wami żegnam. Na razie.